Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii MotoGP 2019 MaxPayne.pl przedstawia. Mamy przed sobą w Aprilii Racing Sean Byrne'a RC Cube 2004 rok na Mugello. No i przechodzimy tutaj do tego wyścigu. Nie pamiętam w ogóle tego zawodnika, naprawdę. Oglądałem wtedy motory. Przechodzimy do jego startu. A, tutaj ma taki numer 67, ale taki niewidoczny. I też tutaj takiego lwa chyba miał. Aprilia. Tak wyglądał ten zawodnik. Oczywiście też miał kask z firmy Shoei. Zużycie opon, tolerancja. No i przechodzimy właśnie do tego startu. Oczywiście jakie są tutaj cele. Minuta 52 trzeba zrobić na Mugello. No, zobaczymy. Shane Byrne, jak tutaj będzie się tym zawodnikiem jechać. Oczywiście to jest Aprilia. Pogoda jest ok, chociaż widać, że chmury już tutaj wyglądają, jakby miało za chwilę lać deszcz. No i tutaj zobaczymy, jak tutaj on się będzie napędzał, bo naprawdę spokojnie. Zupełnie inny głos silnika. Każdy motor jest tutaj inny. Naprawdę, jak na ustawieniach stadingu damy, to nie poczujemy tego, ale jak już na przykład jest pro ustawienia, jeżeli chodzi o jazdę, to poczujecie naprawdę, każdy motor jest zupełnie inny, inaczej hamuje, inaczej się zachowuje w zakrętach i tutaj trzeba, tak jak mówię, troszkę potrenować, żeby móc się po prostu w niego tak dobrze dopasować, w jego styl jazdy. Także też dużo znaczenie ma sylwetka zawodnika. Czy jedziemy balansem, czy jedziemy po prostu tak jak Andrea Dovizioso, czy jak Marc Marquez, to też to ma duży wpływ na nasz styl jazdy. Dobra, kolejny tutaj, chyba będziemy przejeżdżać do tego, kurde, Arabiaty 1 i 2 za chwilę. Tutaj jest kolejny zakręcik. Bardzo tak zachowawczo tutaj jadę i teraz tą Arabiatę 1, 2 to naprawdę tutaj jest możliwość fajnie pojechania właśnie tego odcinka w miarę dobrze. Tutaj pięknie wchodzimy w zakręt numer 1 w lewą stronę, ładnie, Peluggio. Zaraz będzie zakręt Correntalio. No tutaj mamy tak, to jest ten zakręt Correntalio.
Czasami właśnie w zakrętach mówiłem nazwy zakrętów, a czasami po prostu tego nie mówię, bo naprawdę jak niektórzy właśnie Biontetti 1-2 na przykład tutaj teraz minęliśmy. No i tak na każdej trasie niektóre są nazwane zakręty, a niektóre właśnie nie. Na przykład na cześć niektórych zawodników też są na przykład zakręty, na przykład Jorge Lorenzo mamy z Jerez, zakręt chyba Słońca, o 52, brakło mnie, popatrzcie, brakło, tak gadałem, gadałem i tu 400 normalnie, brakło mi 400 tysięcznych, no nic, trzeba tutaj powtórzyć, tak jak mówię, po czasem pojeździć, żeby móc dopasować swój charakter jazdy do zawodnika. Tutaj ładnie, tutaj pięknie, czysto, czysto, ale tutaj nie będzie się nam na razie liczył czas, dopiero teraz. No jest mierzone kółko. Ale tutaj szeroko pojechałem, aż za bardzo i chyba wyjadę na... Tak, wyjechałem, tutaj naprawdę dużo straciłem i tutaj będę musiał chyba nadrabiać. Ciekawe, czy będę miał odpalony sektor na czerwono, czy też i nie, ale wątpię, bo naprawdę strata była, a jednak jest na czerwono, coś, kurde, tutaj może jestem w stanie jeszcze tutaj pokonać to, ale tu tą Aprilią naprawdę się inaczej jedzie. Kolejne Arabiaty, tutaj zakręty mijamy. Bellagio, Correntalio. A może jednak tutaj pojadę lepiej, ale zobaczymy, czy właśnie tutaj nie straciłem zbyt dużo czasu.
Po betonikach. 47, 50, 51, 52, 100. Jednak nie pobiłem tego. A trzeba powtórzyć, no. Tak jak mówiłem, trzeba sobie po prostu potrenować, żeby móc tutaj ładnie pojechać. Troszkę taki dłuższy odcinek tutaj będzie tego challenge'u. No ale zobaczymy teraz, czy mi się odpalą tutaj sektory właśnie na czerwono. Myślę, że tak jak się mówi, do 3 razy sztuka i chyba mi się wreszcie uda to tutaj poprawić ten czas, bo naprawdę te challenge, jeżeli chodzi o grę, to one są trudniejsze niż w ogóle kariera. Bo w karierze możesz sobie ustawić poziom, a tutaj jednak trzeba naprawdę jechać tak, jak tutaj nam gra dopasowała poziom trudności. A mogę powiedzieć, że jest on średni, jeżeli chodzi, a bo niektóre są naprawdę trasy trudne, już naprawdę kilka razy powtarzałem niektóre wyścigi, że mi naprawdę brakowało. Na czerwono sektor odpalony. Ciekawe, jak tutaj się spisze właśnie w te łuki. Darabiaty tutaj po betonikach. Dohamowanie do kolejnego zakrętu. Troszkę tak se pojeździłem tą Aprilką, no i coraz bardziej ją czuję, ten motorek. No nie jestem pewien, czy to kurde poprawię, czy nie. Prostowanie zawodnika tutaj ładnie, tu. Teraz musimy się bardzo mocno tutaj, no 42 tutaj wyjechałem. Czy będzie 45, 46, 7, 48, 49, 50. Zaliczone. A tak jak mówiłem, trochę potrenować, trochę tego i nawet 1,5 sekundy tutaj poprawiłem ten swój czas, chociaż musiałem naprawdę, tak jak mówi się, do 3 razy sztuka. Shane Byrne odblokowany, Team Aprilia Racing tak samo i mamy takiego niedźwiedzia odblokowanego. Kontynuujemy tą serię. No i oczywiście, jak Wam się podobał ten odcinek właśnie z tym zawodnikiem, możecie zasubskrybować, dać łapkę w górę, no i oczywiście udzielić jakiegoś komentarzu i oglądać moją karierę. Także do zobaczenia.